Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj poznamy świetną metodę, jak nauczyć się szybko i bardzo prosto odejmować i dodawać ułamki zwykłe metodą, uwaga, motylka. Zróbmy sobie takie działanie jedna druga minus jedna trzecia. I zaczynamy rysować motylka. Mamy jedne skrzydełka, drugie skrzydełka, szkicujemy czułka i mamy tutaj tył motylka. I teraz mnożymy dwa razy jeden, czyli te liczby, które są po skosie, daje nam to dwa. Mnożymy liczby jeden razy trzy, to daje nam trzy. I mnożymy liczby dwa razy trzy, co daje nam sześć. I odejmujemy te liczby, bo naszym działaniem było odejmowanie. trzy minus dwa to będzie jeden i mamy na dole sześć. Czyli jedna druga minus jedna trzecia to będzie jedna szósta. Zróbmy sobie kolejny przykład. trzy piąte odjąć dwie siódme. I ponownie naszkicujmy sobie naszego motylka. Mamy tutaj jedne liczby po skosie tworzące nam skrzydełka, drugie liczby po skosie znowu tworzące skrzydełka. Mamy tutaj parę czułek i szkicujemy sobie jeszcze tył naszego motylka. pięć razy dwa daje nam dziesięć. trzy razy siedem daje dwadzieścia jeden. pięć razy siedem to będzie trzydzieści pięć. No i wykonujemy odejmowanie. dwadzieścia jeden odjąć dziesięć daje nam jedenaście przez trzydzieści pięć. I faktycznie naszym wynikiem jest jedenaście trzydziestych piątych. Spróbujmy sobie zrobić jeszcze dwa przykłady z odejmowaniem, a następnie przejdziemy do dodawania, które robi się dokładnie taką samą metodą. Wykonajmy sobie siedem ósmych odjąć cztery piąte. Szkicujemy sobie jedne skrzydełka, drugie skrzydełka, parę naszych czułek i tył naszego motylka. I teraz mnożymy. osiem razy cztery daje nam trzydzieści dwa, siedem razy pięć to będzie trzydzieści pięć, osiem razy pięć daje nam czterdzieści. Czyli trzydzieści pięć minus trzydzieści dwa to będzie trzy, a w mianowniku mamy czterdzieści. Wynikiem jest trzy czterdzieste. I jeszcze ostatni przykład na odejmowanie. jedenaście dwunastych minus siedem dziewiątych, czyli mamy tu troszkę większe liczby, ale zasada jest dokładnie taka sama. Tak więc szkicujemy sobie naszego motylka. Obiecałam, że będzie kolorowo. Mam nadzieję, że dotrzymałam słowa. No i teraz dwanaście razy siedem to będzie osiemdziesiąt cztery, jedenaście razy dziewięć to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć i dwanaście razy dziewięć to będzie sto osiem. I wykonujemy to odejmowanie. dziewięćdziesiąt dziewięć minus osiemdziesiąt cztery daje nam piętnaście przez sto osiem. Uwaga, ten wynik jeszcze możemy skrócić, ponieważ jest to ułamek, który jeszcze możemy zapisać w prostszej postaci. Możemy licznik i mianownik tego ułamka skrócić przez trzy. piętnaście, jeżeli podzielimy przez trzy, daje nam pięć, natomiast sto osiem, jeżeli podzielimy przez trzy, daje nam trzydzieści sześć. I to będzie nasz ostateczny wynik w odejmowaniu pięć trzydziestych szóstych. Przejdźmy teraz do kilku przykładów z dodawania. Zróbmy na przykład działanie dwie trzecie dodać jedną siódmą. I znowu szkicujemy sobie motylka. Mamy jedne skrzydełka, drugie skrzydełka, dorysowujemy czułki oraz tył motylka. I znowu trzy razy jeden to będzie trzy. dwa razy siedem to będzie czternaście i trzy razy siedem daje nam dwadzieścia jeden. Teraz pamiętamy o tym, że dodajemy te dwie liczby na górze. czternaście dodać trzy daje nam siedemnaście przez dwadzieścia jeden i to jest koniec naszego działania. Inny przykład. trzy siódme dodać pięć ósmych. I spróbujmy sobie wykonać takie dodawanie. I znowu na początek szkicujemy naszego motylka. Tutaj mamy czułki, tył motylka. I teraz siedem razy pięć daje nam trzydzieści pięć. trzy razy osiem dwadzieścia cztery. I siedem razy osiem to będzie pięćdziesiąt sześć. I dodajemy liczby. dwadzieścia cztery plus trzydzieści pięć to będzie pięćdziesiąt dziewięć przez pięćdziesiąt sześć. I uwaga, możemy zapisać to w prostszej postaci, czyli wyciągnąć z całości. Mamy jedną całą i zostają nam trzy pięćdziesiąte szóste. I to jest cała metoda. Czy ten motylek nie ułatwia dodawania i odejmowania ułamków zwykłych? Mam nadzieję, że tak i ufam, że Tobie ta metoda też pomoże. Moim celem jest, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o tej metodzie, ponieważ naprawdę bardzo, ale to bardzo ułatwia liczenie. Jeżeli chcesz mi w tym pomóc, będę Ci bardzo wdzięczna, jeżeli polajkujesz ten film, napiszesz mi jakiś komentarz i zasubskrybujesz mój kanał. Robiąc to, pomagasz mi dotrzeć z tą wiedzą do jeszcze większej ilości uczniów, a to jest moim celem. Z góry bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w jakimś kolejnym moim filmie.